Hej, słuchaj, tu Tata. Czytam właśnie książkę Karola Wojtyły, Świętego Jana od Krzyża, Nauka o wierze. Widać? To rozprawa doktorska młodego Karola Wojtyły. Miał wtedy dwadzieścia osiem lat, gdy ją napisał. I znalazłem w niej taki fragment. Przeczytam ci, posłuchaj. Same traktaty nie zawsze dbają o dokładność. Mowa o traktatach świętego Jana od Krzyża. Nie mówię tu o charakterze całości, która rzeczywiście błyszczy logiką nieugiętą i nieporównaną. I to od podstawowego założenia aż do ostatniego wniosku. Lecz mówię o pewnych szczególnych właściwościach języka, o słowach i wyrażeniach, jakimi posługuje się autor, nie zawsze w znaczeniu jednym i tym samym. Każde dzieło było przeznaczone do celu raczej praktycznego niż spekulatywnego. Wyrażenia więc mają znaczenie wystarczające i to całkowicie dla tego pierwszego celu, czyli tego praktycznego, możemy powiedzieć katechetycznego, nauczającego, jednak nie zawsze dla drugiego, dla celu drugiego, czyli tego spek- spekulatywnego, czyli próbującego coś wykazać, jakąś rację obronić. I stąd pierwsza trudność. Trzeba nieomal każde słowo dokładnie przebadać. W każdym nowym kontekście, czy jeszcze nadal ma to samo znaczenie. Powiem to swoimi słowami. Karol Wojtyła zauważył, że święty Jan od Krzyża nie zawsze wyraża się precyzyjnie w tym sensie, że używa tych samych pojęć w różnych kontekstach, nadając tym słowom różne znaczenia. Tym samym czytelnik może zostać wprowadzony w błąd, źle zrozumieć, nieprawidłowo odczytać to, co chciał tak naprawdę przekazać święty Jan od Krzyża, bo on po prostu nieprecyzyjnie się wyrażał. Używał słów, które co innego znaczyły w innym kontekście. Raz to same słowo znaczyło coś, a innym razem znaczyło co innego. Jakie stąd wnioski można wyciągnąć? Ja wyciągam cztery. Po pierwsze, jeżeli o czymkolwiek opowiadasz, coś komuś tłumaczysz, a w szczególności kogoś do czegoś przekonujesz, to staraj się być bardzo precyzyjny, używaj bardzo precyzyjnych słów. A jeżeli wiesz, że słowo może mieć znaczenie różne, albo w tym nowym kontekście ma już lekko inne zabarwienie, to bardzo doprecyzowuj, co tak naprawdę masz na myśli. Rzeczywistość jest złożona, a nasz język zawsze w sposób uproszczony opisuje tę rzeczywistość. Jeżeli widzę jak, świat w jakiś sposób, to swoimi słowami oddaję go tylko po części, zawsze w sposób uproszczony, nie do końca taki, jaki ja go naprawdę widzę i nie zawsze to, co mówię, jest tym, co chciałbym ci przekazać. To pierwszy wniosek. Wniosek drugi, odwrotny.
Jeżeli słuchasz kogokolwiek, to zawsze staraj się zrozumieć, co znaczą słowa, których ktoś używa. Proś o doprecyzowanie, sprawdzaj, czy poprawnie rozumiesz to, co ktoś miał na myśli, czy wyraził to, co chciał wyrazić. Więcej, domagaj się, by mówił precyzyjnie. Trzeci wniosek to, że nawet święci wyrażali się nieprecyzyjnie. I nie jest nic zdrożnego w tym, że to wykazujesz, że to dostrzegasz. Więcej, powinieneś zawsze brać poprawkę na to, że mógł się ów święty nieprecyzyjnie wyrażać. Nie czyń ze świętych ludzi nieomylnych. Nie ucz się matematyki od świętej Tereski z Lisieux. Być może znała ją całkiem nieźle, ale na pewno wielu rzeczy nie wiedziała. I czwarty wniosek, to już płynący wprost z tytułu tej książki, którą czytam, Nauka o wierze. No właśnie, istnieje coś takiego jak nauka o wierze. Wiara nie jest tematem banalnym. Jest tematem na tyle złożonym i trudnym, że istnieje nauka, która zmierza do tego, żeby to zrozumieć, na ile to się da. I ważne jest, byś dobrze rozumiał, w co wierzysz. I równie ważne, a może nawet bardziej jeszcze ważne jest to, byś dokładnie wiedział i rozumiał, w co wierzyć nie chcesz.